Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj drugiego maja, więc mogę sobie pozwolić na oficjalne, oficjalną pracę. Zabrałem swoją manufakturę w koszyk yy, i pojechaliśmy do Miśki na wieś yy, autem, które chciałbym przy okazji przedstawić. Jest to Volvo, największe kombi yy, ze stajni Volvo, czyli Volvo V dziewięćdziesiąt. Akurat te auto pochodzi z roku dwa tysiące siedemnastego. W swoim życiu przejechało, w swoim samochodowym życiu przejechało niecałe dwieście cztery tysiące kilometrów. Ja sam zrobiłem kilkaset kilometrów, ponieważ no, jakoś czuję sentyment do tego, do tego modelu. Ja jako jedyny w rodzinie, bo jest duży, za duży dla niektórych. No dla mnie jest fantastyczny. Dlatego postanowiłem, e, troszkę nim pojeździć i faktycznie no, tym samochodem jeździ się cudownie. Jest to wygodne, ciche w środku, pakowne kombi dla dużej rodziny, gdzie można do bagażnika naprawdę zapakować masę rzeczy. Auto miało jednego właściciela, było serwisowane w A S O marki. Jest kompletnie bezwypadkowe, wszystkie elementy są oryginalne. Jak to powiedział ostatni inspektor odnośnie innego auta, ale ten samochód mogę powiedzieć, określić tym samym słowem, że jest samochodem uszanowanym. dwieście cztery i pół tyś-, dwieście cztery tysiące kilometrów, wersja Momentum. No i sami zerknijcie, jak ten samochód wygląda. Oczywiście ja to zawsze zaznaczam, jest to samochód używany, więc jak najbardziej widać to po tym, po, po tym aucie, że jest to auto używane, ale absolutnie nie jest to samochód zniszczony czy zmęczony życiem. Naprawdę wygląda dobrze, jeździ bardzo dobrze, do tego jest bardzo oszczędny. A nie powiedziałem, tu pracuje silnik D cztery, sto dziewięćdziesięciokonny silnik D cztery, któremu naprawdę mocy nie brakuje, a przy okazji jeszcze jest oszczędny. Ten silnik współpracuje z ośmiobiegowym automatem. Silnik jest suchy, nie ma żadnych wycieków. Skrzynia pracuje znakomicie, przerzuca biegi, można powiedzieć prawie niezauważalnie. No, sami zerknijcie, jaki ten bagażnik jest wielki. On ma metr szerokości i metr bodajże dwadzieścia głębokości, także naprawdę po złożeniu, e, foteli jest olbrzymia przestrzeń bagażowa. Nawet bez tego złożenia też jest olbrzymia. Auto ma hak holowniczy, elektrycznie składany.
Wszystkie opony są z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, Micheliny. Auto ma całkiem dobre wyposażenie, nie jest to wersja Inscription, ale czasami jest tak, że wersja Inscription nie ma takiego wyposażenia. Szczegóły będą oczywiście opisane. Tutaj te progi są podświetlane w drzwiach, w tych kieszeniach bocznych. Tutaj jest pasek LEDowy, tak samo w kieszeniach bocznych jest, oś-, jest oświetlenie ambiente. Tu też jest pasek LEDowy pod tą aluminiową listwą. Fotel kierowcy jest elektrycznie sterowany z pamięcią ustawień dla dwóch kierowców. Pasażera jest ręczny, oprócz wysokości oczywiście. Auto jest, tak jak mówiłem, czyste. Skóra jest w znakomitym stanie, nigdzie nie jest poszarpana, podrapana, pozagnieciona. Lampy są z aktywnym, yy, aktywny full L E D, czyli doświetlające zakręty. Oprócz tego jeszcze są wycinające pojazdy z naprzeciwka i jadące przed. Tutaj jeszcze jest pełen, yy, pełen mm, pakiet IntelliSafe Pro, czyli mm, aktywny tempomat, blis, yy, Pilot Assist. Samochód informuje od, o kiepskiej formie, zmęczeniu, znaczy się kierowcy. Jest też aktywny asystent utrzymania pasa ruchu. Także trochę tych dodatków w tym samochodzie jest, mimo tego, że jest to Momentum, to jest to całkiem bogate, bogato wyposażone Momentum. Moi drodzy, gdyby ktoś szukał pakownego kombi w znakomitym stanie technicznym i wizualnym, serdecznie zapraszam. Udanej majówki.